Zaczęliśmy od urządzania ogrodu. A domek zostawiliśmy sobie na później, bo trzeba było zdobyć materiały. To nie było wcale takie łatwe, żeby zacząć budować, trzeba było mieć z czego. A to cała historia, epopeja po prostu zdobywania cegieł, cementu czy innych jeszcze takich tych materiałów budowlanych. No ale zajęliśmy się ogrodem. I cóż, ponieważ część działki była podmokła i na wiosnę stała woda, więc musieli, a część działki była podwyższona, na której stanął domek, więc musieliśmy podzielić tę działkę na trzy części o różnej wysokości. Była najwyższa część, potem była taka średnia część i najniższa część. No i co? Zwoziliśmy ziemię, torf, glinę. To wszystko trzeba było przerzucić, rozsypać, wygrabić, rekultywować tę ziemię, to wszystko robić. No więc jeszcze w tym czasie już sobie wyłączyliśmy taką kwaterę ogrodniczą i tam już zaczęliśmy uprawiać pierwsze warzywa. Były dorodne, było ich tak dużo, że obdzielałam wszystkich, kto tylko chciał. No i tak powstały trzy poziomy tej mojej działki i zaczęliśmy po prostu te poziomy zagospodarowywać. Pierwszym takim nabytkiem moim ogrodowym to był piękny, duży skalniak. Bo ludzie pojmowali wówczas skalniak w ten sposób, że położą kilka kamieni, nasypią ziemi, obsadzą jakąś tam, i zwykle to robili takie okrągłe klomby, i nasadzą jakiś roślin i to już jest skalniak. A myśmy mieli skalniak no, na 15 czy 16 metrów długości, jakieś 4 metry szerokości, bo myśmy usypali go przy tej wyższej części, wydobywając ziemię pod fundamenty naszego ogrodu i tam dosypując innej ziemi, i on był imponujący. To było pierwsze, co zachwycało i miałam ciekawych obserwatorów tego. Tak się zaczęły te moje prace na działkę.